Co by się stało, gdyby Wednesday oceniała bazy widzów? Ja wiem, co by się stało! Po pierwsze, wszystkie jej oceny byłyby mega dziwne, bo zależałyby od tego, jak bardzo ponure jest miejsce. Po drugie, jeżeli rozdawałaby nagrody, to nagrody wyglądałyby właśnie tak. Czyli za ocenę 1 na 5 mięso zombiaka, za ocenę 2 na 5 oko pająka, za ocenę 3 na 5 czarna róża, za 4 na 5 spawnujemy pająka jadowitego w bazie, a za 5 na 5 legendarny miecz Wednesday. Jak zareagują widzowie na to, że Wednesday przyjdzie do ich bazy i mówi, że chce ją ocenić, a następnie dostają nagrodę taką, jaką właśnie widzicie? Przekonajmy się. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo w innym wypadku znajdziecie pająka pod poduszką, a tego nikt by nie chciał. No chyba że Wednesday. I subskrybujcie kanał. Dobra, więc przenosimy te rzeczy do Ender Chesta, bo słuchajcie, najważniejsze jest to, że w sumie nie jestem pewien, czy widzowie na pewno mnie nie zabiją, kiedy wejdę do ich bazy, więc to jest pytanie kolejne. Czy pozwolą dziewczynie, która się nazywa Wednesday, na to, by w ogóle chodziła po ich bazie? Ale to sprawdzimy. Przechodzimy do filmu. Jestem w jakiejś bazie, napiszę jestem w budzie z jakimś psem. Doknezianka? Co jest w ogóle? Jestem w budzie psa. On w ogóle ignoruje to, co do niego pisze. Dobra, ja tam po prostu idę w takim wypadku. Dobra. Pokój furannie. Furannie? Hej! Dobra, nie będziemy odpisywać. Jestem nowym! Jestem Wednesday. Zaraz, czy ten typ to nie jest w ogóle jego baza? Ok. Zaraz, czy on mnie zaakceptował po prostu w tej bazie? Oprowadź mnie. A ty jesteś w bazie? Jak widać, jestem tu, ale nie z wami. Przyszłam tu sama. Oprowadzisz mnie? Ocenię bazę. W sumie nie powinienem zadawać pytań jako Wednesday, tylko po prostu napisać oprowadź mnie, ale śmieszne jest, bo chłop totalnie też jest nowy w tej bazie, <laughs> więc tym bardziej będzie śmiesznie, jak on na to wszystko zareaguje. Ja sam jestem nowy, więc wiem tylko tyle. Chodź, dobra. O, jest tutaj ktoś inny. Hejka, masywny kaktus? A ty to kto? Wednesday. Dobra, chyba mam problem. Chyba się dziś wpakowałem do bazy, gdzie jest jakiś problem. Wednesday, kto to? Chodź. Oprowadź mnie i Stala. Dobra, może ona to zrobi, bo ona chyba wygląda na jakiegoś bardziej stałego tubylca tej bazy. Wednesday, ok? Ok. Masywny kaktus. Kto to? To ja nie wiem. Oni <laughs> mają problem. Oni obydwoje są poryci. Jak bazę znalazłaś? Pokazał mi ją amulet. Nie wiem, musiałem na szybko wymyślić jakąś bzdetę i dzisiaj będę dużo bzdet wymyślał, żeby jak najbardziej wczuć się w rolę Wednesday. Tak wczoraj gadaliśmy. Oprowadź mnie i Stala. Poczekajcie, nie będziemy na niego czekać. Dobra, idziemy po prostu, dobrze. Masywny kaktus. Zostań. Ja nie wiem, o co im chodzi, ale dobra. I Stala mnie chyba oprowadza. Pokój kaktusa. Co jest? Czemu mnie bije? Dobra, wejdźmy zobaczyć, co się tutaj dzieje. I to jest chyba klimat, który powinien się Wednesday podobać, ponieważ chodź, ty zostań. Dobra, ja idę, ja Nie wiem, o co chodzi, ale to idziemy za tą Istalą. Ta Istala nie za bardzo chyba ogarnia w ogóle, co się dzieje. Wednesday, chodź, idę. Przecież idę cały czas za nią. O co chodzi? Ona mnie dziś wprowadza na górę, czy tutaj jest cokolwiek? Aha, tu jest jakieś takie pięterko. No dobra, czyli rozumiem, że to jest pokój tego masywnego kaktusa. Masywny kaktus, chodź. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi temu masywnemu kaktusowi. On jest jakiś ciężki w komunikacji. Zostań tu, ale zaraz, oni piszą do mnie? Oni piszą do mnie, no dobra, ej, słuchajcie, zobaczmy na spektatorze, co się tam dzieje. Ej, zaraz, co on zrobił? Czy on wziął miecz? Czy oni chcą mnie zabić? Nie wiem, o co chodzi. Wednesday, nadal czekam. Co chcesz od nas? Już mówiłam. Chcę, byście mnie oprowadzili po bazie, bo chcę ją ocenić. Domu Zulu. Zulu czy Żulu? Bo Zulu to jest taki język. Okej, chodź. Dobra, czyli będą mnie w końcu oprowadzać. Słuchajcie, tak, ja jestem też zdezorientowany, oni są też zdezorientowani i stala iść do siebie. Nie, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Dobra, wiecie co, może tak, może to ja się sama rozejrzę, bo wy jacyś nieogarnięci. Wednesday pozdro i ty. Nie wiem, o co im chodzi, szczerze mówiąc, bo oni to nawet nie kumają za bardzo, że jestem z ich bazy, czy nie, i nagle pozdrawiają YouTube'a. Jest to na pewno bardzo podejrzane. Te pokoje, z tego co patrzę, w ogóle, no, są takie średnie, baza jest średnio chlujna, ale powinniśmy to oceniać bardziej pod kątem tego, czy by się podobało Wednesday. Więc tak, zacznijmy od tego pokoju, to jest dużo kwiatków. Ohydny pokój. Mogę go spalić? Który? Ten. No stoi ze mną w pokoju i mówi, że ohydny pokój, a ona który? Spalić to ja ciebie mogę. To byłaby czysta przyjemność. No, w sumie to tak by na pewno powiedziała Wednesday. Domek do Knezianki. Ten pies. Czysta przyjemność to zabić siebie. Dla mnie również. Dobra, rozglądamy się dalej. Będziemy dalej hitować. Oni chodzą za mną, więc ja tutaj troszkę przyjąłem pałeczkę. I stala grzeczniej. Dobra, ten masywny kaktus ją hamuje. Pokój furan nie. Ohydny pokój. Kolejny już. To tak, dobra, czyli tutaj się chyba zgadzają, że ten pokój jest brzydki. Idziemy dalej i tutaj mamy kolejny sektor, gdzie jest dużo zieleni. Bardzo tu brzydko. Dobra, idziemy dalej. Ekspiarka i kopalnia. Tutaj jest ładnie. <laughs> Pójdziemy do kopalni. O tak. Nareszcie jakieś miejsce w tej bazie, gdzie fajnie się czuję. <laughs> Okej, idziemy dalej, zwiedzamy jaskinię. Udawajmy, że jesteśmy bardziej zainteresowani jaskinią, a nie jeżeli nimi w ogóle. Oni są chyba mega zakłopotani. Nie wiem, kto tutaj zarządza tą bazą, ale jedno jest pewne. Tutaj się sprawy wymykają spod kontroli. O tej będziemy mieli napisane. Proszę o porządek. Różowy kolor. Ble. Kamień ITP? A, tutaj są, że rozumiem, tutaj są chyba podzieleni. Nie, aha, to są skrzynki. To nie jest, sorry, widzę, ja myślę, że to jest lista. Ja myślę, że to jest lista osób w bazie. Wednesday A. Dobra, idziemy dalej. Ten kwiatek brudzi ten enchant. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Ty też, ona jest mega chamska, tak samo jak ja zresztą. Czemu one są żywe?
<laughs> Dokładnie. Ej, jestem zaatakowany. I stala, bądź miły. A to jest masywny kaktus. Myślę, że to jest masywny kaktus. Aha, mi się osoby pomyliły. Ej, sorry widzowie, ja nie wiedziałem. Farma drzewek. No, w sumie nie jest źle, takie jakby mogło być gorzej. To tyle w tej bazie? Nie. To pokaż coś jeszcze. Jeszcze coś. Dobra, zobaczymy, co ona nam takiego pokaże. Aha, nie, czy ona chce nam pokazać ekspiarkę? Mam nadzieję głęboką, że nie, bo ekspiarka nikogo nie interesuje. Chociaż może, jeżeli będzie, to stań tu. Tam? O nie, oni chcą mnie wypchnąć. Nej. Dobra, może jego wypchniemy. Jak dla mnie baza obrzydliwa. Za dużo kwiatków, ale ściany ratują sytuację. Jak dla mnie za czarne ściany 2 na 5. Dobra, zróbmy tak. A za 2 na 5 mamy oko pająka. To dla was za ocenę bazy. Oko pająka. A zostaw Enderchesta. Dobra, Enderchesta bierzemy. Aha. I stala. Nie, to ten, jak on się nazywa? I stala, no. I stala, mogę cię zabić? Miałabym z tego mega dużo frajdy. A czy mogę cię spalić? Dobra, wyrzućmy ją, wyrzućmy ją. Czy uda się ją wyrzucić? <laughs> Ona wyciągnęła miecz. Ej, ale, ej, zobaczcie, jaka epicka baza. Dobra, ja ją muszę ocenić. Koniecznie. Dobra, przechodzimy do osoby, która tutaj stoi pod ścianą. Bo trochę się wystraszyła, trochę jest zaniepokojona. Obczaja mnie z każdej strony, chociaż ja się tutaj obracam lewo, prawo. Nowy skin od <laughs> zawsze się tak ubieram. Ona myśli, że jestem z nią w bazie. <laughs> Teraz dopiero się wystraszyła, jak ogarnęła. Co? Teraz dopiero ogarnęła, że ja nie jestem z ich bazy. Kim jesteś? Nie widzisz? Ona się odsuwa o kilka kroków do tyłu cały czas. Ona się boi, że jej coś zrobię. Czemu nam tak strasznie? Jestem tylko czarną dziewczyną. Co? Kim jestem? Jest napisane w niku. Dobra, czemu taki nick? Bo nazywam się Wednesday. Chcę ocenić tą bazę. Oprowadzaj. Dobra, zobaczymy, czy nas odprowadzi. Ej, ta baza jest naprawdę, naprawdę duża, widzowie. W porządku. Dobra, Ikaria więc przestała tutaj się bać i normalnie mnie oprowadzi, więc jak wychodzi, no to nie ma jednak problemu. Fajny obraz. Podoba mi się ta czaszka. Dobra, idziemy. Rozumiem, że chcemy od początku bazy zacząć, czyli tutaj jest początek, tak? Nie, tam jest gdzieś początek. Ej, ale ta baza jest duża. Ej, co jest? Ej, yo! Ej, yo! Tu masz potki. Ej, yo, jaka ta baza jest super! Dobra, idziemy dalej za nią. Tutaj jest coś, co... Tu jest jakiś lush cave. <gasps> Ale to wygląda super wszystko. Ej, yo! Ale kozacka baza. Ja już widzę, że to jest to baza 5 na 5. Za dużo kwiatków. Czuję się tu nieswojo. Masz może bardziej martwe miejsce? Bo tu za dużo życia. Nie znasz się. Idziemy dalej. Ona tutaj pominęła ten pokój, ale ja mam zamiar tutaj wejść, więc wchodzimy, a tutaj z tego co widzę jest jakaś choinka. O co tutaj chodzi?
Nie mam pojęcia. Co to za pokój? Tam. Ale ja zadaję pytanie, co jest tutaj? O co chodzi z tym pokojem? Czy to jest pokój na drzewo? Drzewo! Nie <laughs> wiem dlaczego to drzewo, ale okej. Idźmy dalej. Ktoś tam wszedł na serwer w ogóle. Tutaj zobaczmy kolejne rzeczy. O, na przykład tutaj jest pokój obrad. Jaki bogaty, ej, jaki kozacki, naprawdę. Cała ta baza jest naprawdę tak wyczesana, że jestem w wielkim szoku. O, proszę bardzo, flaga Polski, patrioci, Dubli. Czyli Dubli jest właścicielką tej bazy albo właścicielem. Tu jest stół narad, tak można to nazwać. Aha, przyszła jakaś kolejna, mnie uderza. Co mnie bijesz, ty? Co mnie bijesz? Oprowadzam jakiegoś gościa po bazie. Kto to? Czemu mnie atakujesz? Chcesz zginąć? Dobra, troszeczkę zróbmy tutaj dymu w tej bazie. Wednesday, oprowadzaj go. Teraz ona mnie będzie oprowadzać, tak? Ta druga. Ona ma ohydne włosy. Nie chcę z nią chodzić w odstępie 2 metrów nawet. Idziemy dalej. Tutaj jest jakiś pokój. <gasps> Jaki kozacki pokój! Co jest? <gasps> Wow, tu jest farma kaktusów. Bardzo ładnie zrobiona swoją drogą. Farma kurczaków. Tutaj są owieczki, krowy, fajne dynie. Dynie. Dynie mi się podobają. Reszta jest słaba. Za dużo życia tutaj. Wolałabym martwe te zwierzęta. Dobra, dobra. <laughs> Więc chyba możemy iść dalej. Nie no, ale naprawdę widzę tak, słuchajcie, poza tym trolem, który tutaj na nich robimy, to ta baza tak mi się podoba, że szkoda, że jestem tutaj akurat w takich zamiarach lekkiego trollowania, bo ta baza to jest naprawdę 5 na 5. Pokoje tu. Uch, muszę wyjść stąd, bo mi się niedobrze robi. Dobra, <laughs> opuściliśmy ten pokój, zostawiliśmy je tam same. O, tutaj jakiś inny pokój, ale ty jesteś. Tu jest lepiej. W takim pokoju mogłabym nawet spędzić 24 godziny, niczym freeze na basenie. Rzeczywiście. Jakieś szatany przyzywa. Słuchajcie, dla kontekstu. Teraz poszedłem na chwilę do toalety, bo musiałem i stanąłem w miejscu, a one się już boją. Idziemy dalej. Dobra, po prostu idziemy dalej. Tutaj jesteśmy na tym korytarzu, który byliśmy wcześniej i są tutaj chyba kolejne pokoje. Uff. Nie no, naprawdę pokoje są mega kozackie. Wszystko w tej bazie jest mega kozackie. Tak naprawdę pokój, w którym byliśmy przed chwilą, był najsłabszą częścią tej bazy. Z drugiej jednak strony mamy coś, co wygląda też ciekawie. Zastanawiam się, czy te pokoje wszystkie dekorowała jedna osoba, bo żaden z tych pokoi nie odstaje za bardzo poziomem od reszty. Co to jest? Ej, co to jest za przejście? Wytyfy? Okej, nie mam pojęcia, ale baza, weź, to są tajne podziemia. Już nie. A tutaj są jakieś korytarze. Co to? <gasps> Co to jest? Ej, zaczyna mi się podobać. <laughs> <laughs> Yo, kozacko, co? Jaka ta baza jest wielka! Nawet nie sprawdziliśmy połowy, a ja już się zgubiłem. Pokój. Fajny klimat, co nie? O wiele lepszy. Oj, tutaj jest wszędzie jakoś tak mega mrocznie. Nikolaj? O co chodzi? Czy ty śmieszne? Czy ktoś ma domek w bazie? Ej, to jest naprawdę mega kozackie miejsce. Znaczy, cała ta baza, bo cała ta baza jest tak mega ciekawa, że aż brakuje mi w sumie słów, żeby to wszystko opisać. Ale spokojnie, idziemy dalej. Wracamy teraz w sumie na główny korytarz, na główne tory, z których zboczyliśmy. A tutaj zobaczcie, były tak małe, niewinne drzwi, a za nimi było coś, co jest w sumie wielkości nie jednej bazy. Dobra, czas sprawdzić dalej. Choinka, o nie, naprawdę, tak przyzna się dziewczyny. Tu masz takie podstawy, magazyn. Aha, czyli tutaj jest jakby część podstawowa bazy. Co to jest? Ekspiarka zombie. Enchant. Dobra, one tam <laughs> gadają, ja pójdę po prostu dalej badać na własną rękę. Tak jakby to pewnie też Wednesday zrobiła. Aha, tu jest taka ekspiarka, więc ekspiarka całkiem git, ale patrząc na to, jak dobrze ich baza wygląda, mam wrażenie, że została potraktowana ta ekspiarka trochę po macoszemu, ponieważ na pewno mogli to zrobić lepiej. Zniknęła skubana. Dobra, jestem, idę dalej. Tam jest jeszcze korytarz w drugą stronę. Tutaj mamy enchant. Enchant, no fajny. Tutaj jest obsydian, więc jakieś wypadki musiały być przy pracy. Chodzi jak u siebie. On jest chyba zirytowany delikatnie. Idziemy dalej. Farma ziemniaków. Okej. No, farma jak farma. W sumie nie robi jakiegoś wielkiego wow. Jest co prawda jeszcze ul z pszczołami. Fajnie to wygląda. Widziałem ładniejsze, ale na tle reszty bazy rozumiem, że zostało to potraktowane tak, no, farma to farma. Ale jednak ten sufit warto docenić, co niestety nie wlicza się do finalnej oceny. Zaraz, czy tu jest ogromna farma melonów? Tak, więc nie zabrakło jeszcze proelementów z typowej bazy. Dobra, idziemy dalej, a dalej pszczoła wyleciała. To ją złap. Ucichła nagle. A tutaj co jest? Sanktuarium Świętej Żaby. Świętej Żaby i są tutaj żółwie? Czy ty tylko ja czegoś nie rozumiem? Aha, tu jest tutaj żaba. Dobra, jest żaba, więc faktycznie się zgadza. Nie wiem, czemu ma służyć ten pokój, ale ten pokój na pewno ma więcej sensu niż tamten pokój na choinkę, na drzewo w sumie. To Puszek i jego dzieci. Jakie dzieci? Tu nie ma żadnych dzieci. Aha, Puszek, jest faktycznie Puszek. Jego dzieci to... Ej, zaraz tu jest jeszcze przejście gdzieś dalej. Ej, to nie jest koniec! Tu jest wejście do villagerów. No tak, w tej bazie brakowało villagerów, bo z villagerami wszystko jest teraz przynajmniej kompletne. Dobra, wracamy z powrotem, czyli tutaj jest jakiś pistą? Okej. Szczerze mówiąc, trudno mi ocenić tą bazę jako Wednesday. Jeżeli to by była moja subiektywna ocena, którą bym wystawił w standardowym ocenieniu baz, byłoby to 5 na 5. I wiecie co? I myślę, że może mam pomysła. To tyle. Jak to? Nie. Chyba tak. Zapraszam. Aha, czyli ona chce mi jeszcze coś pokazać, czyli to nie jest koniec tej bazy. Tam już byłam. Aha, no dobra. Czyli jednak to było już wszystko w tej bazie. Słuchajcie, baza nie jest zła. Mogłabym tu mieszkać, gdyby nie te wszystkie rośliny, kolory i wasze pokoje, na które ktoś puścił żyg. Więc oceniam 4 na 5. Proszę bardzo. Jadowity. Nie jest źle.
<laughs> Ale nie, tak, jeżeli to macie dziewczyny, to wasza baza naprawdę 5 na 5 jak dla mnie. Jesteśmy w kolejnej bazie. Nie miałeś ładniejszych kolorów? Wyglądają ohydnie. Chyba ktoś z was mi pisał ostatnio w komentarzu, że ohydnie pisze się przez samo H. Zweryfikuję to po tym filmie. Dobra, on teraz zauważył, że ja tutaj przyszedłem. Delikatnie się przestraszył oczy od tych shulker boxów. Ej, co tutaj w ogóle, jakie itemy jest? Ej, yo, ej, yo, ej, tu jest głowa smoka. Kto ty? No, widzisz przecież. A pytasz jeszcze. Oprowadź mnie. Ocenię tą norę. No okej, to szybciej. Ruszaj się. Dobra, <laughs> jak od razu pobiegł Black Powder, czyli czarny proch, tak to się tłumaczy. Tutaj są villagerzy. Niewolnictwo. To lubię. <laughs> Po drugiej stronie też są niewolnicy, w nawiasie villagery. Bobdziarka. Bobdziarka? Nie wiem, o co chodzi. To jest bobdziarka? A tu golem Staś. Aha, dobra, to ja nie wiem, o co chodzi. Czym jest bobdziarka? W ogóle jest to naprawdę bardzo ciekawy magazyn, co nie? Zobaczcie, takie schodki. Ciekawe, podoba mi się nawet. Idąc dalej, ej, tu jest, patrzcie, ej, ju, co to? To jest, co? Tutaj magazyn z przepalarnią. Aha, bo tu jest jeszcze przepalarnia w tym magazynie, to jest warte wspomnienia. Tutaj jest enchanting table, okej. Nawet ładne, naprawdę ładne pomieszczenie. To mnie intryguje, czy tam się da wejść? Przejdę po prostu może, o, przejdę, by zobaczyć. Tu krówki, nic tam nie ma ciekawego, Boże! <laughs> Dobra, idziemy sprawdzać dalej. Tu jest chyba tylko farma, na to wychodzi. I tutaj nie ma nic o tej farmie. Trzciniarka, trzciniarka, bla blam, da, bla, da, da i da, da, da. Cały czas on, mam wrażenie, że tak mówi na wszystko. Kaczorek, siemano! Nie drzyj się. Cześć Wednesday. Dobra, widzę, że już zostałem tutaj ogarnięty. Czy na górze coś jest? Tam coś jest na górze? Chyba nie. Chyba nie wydaje mi się. Nie, wyjście. No dobra, więc za to, że baza jest w połowie czarna. Co jest z tą krową? Co się dzieje? Oceniam to pół na pół, czyli 3 na 5. Masz coś do czarnego koloru? Ja lubię tylko czarny. Dobra, 3 na 5. Za ocenę 3 na 5 dostajecie czarną różę. Proszę bardzo. A wy, widzowie, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co uważacie o ocenach. Czy właśnie tak by to oceniła Wednesday. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, filmy są codziennie. Yo!